Cześć widzowie, ja jestem Michał, oglądacie kanał Cyna i Ołów, a to jest Chińczyk. Nie jest to CQA, ale jest to chiński PM pod tytułem CS-LS7, który no, miałem wcześniej już w ręku, podczas wizyty w House of Guns sobie go oglądałem. Tym razem miałem ochotę i możliwość zapoznać się z nim bliżej, w związku z czym jest ze mną, strzelałem z niego. Jest to wersja oczywiście strzelająca amunicją 9x19. System, w którym operuje ten PM, to jest po prostu prosty blowback. Mamy czystą fizyczną masę, która nam ten karabinek w cudzysłowie rygluje, czyli opóźnia otwarcie zamka i do wyrzutu łuski do momentu, kiedy ciśnienie gazów prochowych spadnie na tyle, żeby można było bezpiecznie otworzyć komorę. Tak jak widzicie, PM jest bardzo kompaktowy. Urządzenie wylotowe, które jest tutaj na końcu, jest niestety zakołkowane na stałe. Nie ma możliwości jego zmiany. Nie wiem, czy to się w jakiejś kolejnej wersji zmieni. Jeżeli będę miał taką informację, to na pewno o tym usłyszycie. No i najfajniejsza w sumie z zewnętrznych cech tego pistoletu maszynowego, czy pistoletu, no niestety mój, mimo fantazyjnych oznaczeń, jest wersją, która została upośledzona ze względów oczywiście przepisowych, strzela tylko ogniem pojedynczym, ale jeżeli ktoś ma do tego uprawnienia odpowiednie, czy szkoleniówkę, czy koncesję, oczywiście może nabyć taką broń w wersji full auto. Ale chciałem o tej najfajniejszej zewnętrznej rzeczy, która mi się w nim podoba, mianowicie kolba. Składana kolba, która nie jest składana na bok, że jeżeli tą kolbę złożymy, mamy super malutki, kompaktowy sprzęt, który, no, mój plecak mieści dużo większe rzeczy, tak jak pokazywałem nam jednym z poprzednich filmów, bez problemu Tavor mieści się do mojego plecaka. Taki PM absolutnie mogę zabrać na strzelnicę bez żadnych dodatkowych toreb. Mogę go złożyć, jeżeli zaczepię sobie do niego smycz, która fabrycznie przychodzi w komplecie, dosyć porządna, fajna, taka z grubej taśmy, to on po złożeniu jest po prostu bardzo kompaktową bronią, którą pod jakimś obszerniejszym ubraniem, czy służbową kurtką, czy jakimś inną odzieżą, można ją po prostu trzymać i on nie będzie wam z tą złożoną kolbą przeszkadzał. W komplecie dostajecie 4 magi. Te magazynki nie wiem z czym, chyba z niczym nie są kompatybilne. Jeżeli się mylę, to oczywiście w podpisie to poprawię. Mocna, gruba, polimerowa konstrukcja. No to może czas byłoby w takim razie zajrzeć do środka. Aha, jeszcze zanim zajrzymy, to przyrządy celownicze. Fabrycznie dostajecie zestaw takich mechanicznych przyrządów założonych na szynę, czyli taka tunelowa muszka otoczona takim kolistym tunelem, Szczerbinka ma aż 4 nastawy, słuchajcie. Nie zwróciłem na to zupełnie uwagi, strzelałem z jakiejś przypadkowej. Natomiast no, są to oczywiście przyrządy, które są zamontowane na standardowej szynie. Tutaj za pomocą ampula można je odkręcić, możecie sobie założyć kolimator. Chyba w sumie najbardziej do tej broni by pasował po prostu jakiś red dot taki niezbyt obszerny, kompaktowy, żeby ten kształt zachować i nie budować tutaj jakichś wieżyczek na wysokość. No i mamy taką kompaktową jednocześnie broń o sile ognia znacznie więcej, znacznie, znacznie większej niż 9mm pistolet. No dobra, no to w takim razie zobaczmy, jakby się rozkładało takiego PMA. Polega to na wyciśnięciu trzech pinów. Mamy pin tutaj z przodu, który niestety nie jest, jak to się ładnie mówi, captive, czyli musicie go wyjąć i nie zgubić. I teraz drugą rzeczą, którą musicie zrobić, jest wyciśnięcie dwóch pinów, które trzymają kolbę, a jednocześnie dolny z pinów trzyma też lower. Po wyjęciu kolby wraz z tylnym czopem, to jest cały taki zespół, możemy sobie ze środka, możemy najpierw oczywiście zdjąć lower. I teraz w lowerze jest ciekawie, dlatego że lower jest to de facto mechanizm AK-47. Nawet forma nawinięcia sprężyn jest bardzo podobna. On oczywiście geometrycznie nie jest idealnie zgodny, natomiast no, te podobieństwa są po prostu uderzające. Tutaj widać, że nikt nie odkrywał Ameryki na nowo, że ten mechanizm został po prostu skopiowany z czegoś, co działa i zostało sprawdzone. Także Chińczycy, jak widać, nie tylko potrafią kopiować rzeczy, ale potrafią też rzeczy w mądry sposób zaczerpnąć z istniejących konstrukcji i wykorzystać to do własnych celów. Co mamy w środku? W środku mamy oczywiście cały zespół ruchomy, który jest niezwykle prosty, dlatego że mamy tutaj taką rurę, która jest de facto tylko taką prowadnicą i częściowo osłoną, nawet nie, bo sprężyna kończy się gdzieś tutaj. Czyli to jest tak naprawdę tutaj na tych dwóch elementach po prostu porusza się cały zamek. Zamek, tak jak widzicie, jest po prostu klocem metalu, ale w związku z tym, że pistolet strzela z zamka zamkniętego, czyli to jest blowback, ale nie jest to tak jak w Uzi na przykład zamek otwarty, który ma integralną iglicę, która jest po prostu częścią zamka. Tutaj jest normalna iglica za pomocą mechanizmu uderzeniowego, czy po prostu hamera jest tutaj uderzana za pomocą kurka. Więc to jest taki dosyć klasyczny mechanizm, w którym tak naprawdę nie ma zbyt wielu ruchomych części. Tak jak widzicie, ta konstrukcja Konstrukcja jest niezwykle prosta. Upper jest wykonany częściowo z aluminium, tutaj przód jest z polimeru. Prościutka, nieskomplikowana konstrukcja i przy tym dobre parametry jednak, jeżeli chodzi o ergonomię i obsługę jego. I wcale ten system operowania, czyli blowback, wcale nie powoduje, że on działa w jakiś sposób brutalnie, że ma wielki odrzut. Ja nic takiego tutaj nie odczuwam, nic takiego tutaj się nie dzieje. W związku z czym, jak widać, można to zrobić w taki sposób, w którym ten mechanizm pomimo swojej prostoty będzie funkcjonował dobrze. Z przodu mamy dosyć sporo, oprócz szyny, która jest na górnej powierzchni, mamy jeszcze szyny boczne. No i biorąc pod uwagę jego prostotę konstrukcji, cenę i wyposażenie, które się dostaje w komplecie, wydaje się, no, że jest to całkiem fajna propozycja. Jak on strzela, no tak jak już mówiłem, strzelałem z niego na 25 metrów. Celność jest w zasadzie taka, że bez problemu można ostrzelać pole dziesiątki, jeżeli się człowiek przyłoży i będzie to wyglądało dobrze. Możemy sobie go zatem ponownie złożyć. Tak jak widzicie, proces jest niezwykle prosty. Wsuwamy zamek wraz z tą rurą prowadzącą, zaczepiamy sobie lower. Tak, tak. Wciskamy kołek, który jest z przodu. Wciskamy kolbę wraz z czopem. Regulujemy ją za pomocą dwóch pinów i PM jest poskładany. Tak, moi drodzy, wygląda CSLS7. Możemy sobie jeszcze na koniec finalnie tą kolbę rozłożyć. Imponujący zakres regulacji. Możecie naprawdę, jeżeli macie długie łapy, jesteście wysokiego wzrostu, możecie sobie naprawdę dostroić ten pistolet do szerokiej gamy potrzeb, w którym z nich operujecie. No a po złożeniu mały, kompaktowy pakiecik, który dostajecie w komplecie ze sporą liczbą akcesoriów. Tutaj macie taktyczny przybornik, nawet nie spojrzałem, co w nim nie jest, jakieś części, drobne elementy. Wow, wycior! Proszę bardzo, kluczyk. Tak to, moi drodzy, wygląda CSLS 7, Cyna i Ołów. Pozdrawiam, siema.